Cześć! Jestem oczywiście Ługal. Słuchajcie, dzisiaj wraz z moim tatą, który sobie aktualnie coś tutaj smacznego pije. Więc jedziemy, słuchajcie, dzisiaj do radia. Do jakiego radia to było? Do jakiego?
Radio Wrocław.
Do radia Wrocław, słuchajcie. I mój tata będzie tam dzisiaj występował. No i co, ja wam dzisiaj z tego nagram po prostu vloga. Jest aktualnie godzina, początek godziny 17, tak więc jest taki już, można powiedzieć, wieczór, malutki wieczór. No i co? Ja chciałem wam tylko przypomnieć o tym, że jeżeli byście chcieli może więcej takich vlogów, to oczywiście pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze, komentarzu i o tym, żeby wpaść na mojego Instagrama. No i co? Ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Słuchajcie, właśnie dojechaliśmy sobie do radia, będziemy już powoli wsiadać i iść. Tak więc zobaczymy, co tam się będzie ciekawego działo. Okej, słuchajcie, jesteśmy na terenie radia i zaraz tata wchodzi właśnie tutaj do, można powiedzieć, takiego pokoju, gdzie będzie prowadzona cała audycja.
W tłumaczeniu polskim można to przynajmniej tak tłumaczyć jako ekologiczne kłamstwo, ekologiczna ściema. W studiu ze mną Katarzyna, redaktor naczelna magazynu Ekostyle. Dzień dobry, dobry wieczór, Kasiu.
Dobry wieczór, witam.
I Marcin organizacji Food, która między innymi bada żywność, mówiąc najogólniej pod kątem tego, co ona zawiera, czy jest eko, także dobry wieczór, Marcin.
Dobry wieczór.
Jak sądzicie, dlaczego w czasach, kiedy eko można przypuszczać bycie ekologicznym, żywność ekologiczna, kosmetyki ekologiczne już wydają się bardzo popularne, wciąż tak łatwo wielu ludzi nabiera się na to, co jest eko, a co eko nie jest, Kasiu?
Ale to wszystko jest wynikiem tego, co czytamy na danym opakowaniu. Jeżeli producent nas zapewnia, że to jest 100% naturalne i tak pisze, to nam się wydaje, no przecież nie będzie nas kłamał, ale 100% naturalne okazuje się, że wcale nie jest ekologiczne.
Okej, i jestem drugiego dnia już po tym, jak byłem w radiu. No i chciałbym troszkę powiedzieć wam o tym, co tam się działo, bo nie ukrywam, że w większości robiłem przebitki, a niekoniecznie nagrywałem głos i to, co się tam działo. Więc tak, po wejściu do radia odczekaliśmy chwilę poczekalni, generalnie zostaliśmy przeprowadzeni przez cały korytarz, tam aż do sali, w której była nagrywana audycja. Poczekaliśmy chwilę poczekalni, ja tam oczywiście sobie porobiłem jakieś tam przebitki do filmu, no i potem wyszliśmy od razu do pokoju jakby redaktorskiego, tam w którym była nagrywana audycja. No i było naprawdę fajnie, ja tam sobie chwilkę posiedziałem, zobaczyłem generalnie, pierwsze rzecz miałem możliwość zobaczenia tego, jak pani redaktorka na żywo zapowiada jakby wiadomości, w sensie audycję, na żywo mówi o godzinie i tak dalej. Nigdy takiego czegoś nie doświadczyłem, było to dla mnie naprawdę fajne doświadczenie. Dodatkowo po audycji pani redaktorka pomyślała, że może lepiej, znaczy tata w sumie pomyślał, nie pani redaktorka, ale jakby ona do tego powiedziała, że mogę, <laughs> więc tata pomyślał po prostu o tym, że sobie poszedł do pokoju reżyserskiego, nie redaktorskiego, tylko reżyserskiego, gdzie poznałem troszkę więcej aspektów związanych z radiem. I z tego miejsca chciałem bardzo serdecznie podziękować oraz pozdrowić panią Anitę, która bardzo mi to wszystko ładnie wytłumaczyła. Poświęciła mi dosyć sporo czasu, ale naprawdę dzięki niej poznałem praktycznie wszystkie tajniki, może nie wszystkie, ale takie, które mnie naprawdę interesowały, tajniki radia. Dowiedziałem się między innymi tego, co się dzieje z radiem w nocy. Naprawdę było to dla mnie bardzo ciekawe, bardzo dużo mi powiedziała, jeżeli chodzi o to. Jakby dzięki temu myślę, że już nigdy nie będę postrzegał radia w ten sam sposób, jaki postrzegałem to przed tą wycieczką. Tak więc naprawdę dzięki wielkie Radio Wrocław oraz cały zespół Radio Wrocław za przyjęcie i za poniekąd za wytłumaczenie co, jak, gdzie i kiedy. No i co? Myślę, że to było na tyle, jeżeli chodzi o doświadczenie. Niestety mam wrażenie, że film nie odzwierciedla tego, co tam się działo naprawdę, tak więc też myślę, że wy nie będziecie mogli tak tego zobaczyć, jak ja to zauważyłem. Ale i tak i siak myślę, że też nie jest to najgorzej odzwierciedlone, jak można by to zrobić. Żeby to zobaczyć, trzeba po prostu tam być, przejść to, co ja przeżyłem, więc zobaczyć te wszystkie tam te rzeczy, które się działy w momencie akcji. I to tyle. Tak więc dzięki za oglądanie. Jeżeli by mi się udało i byście chcieli takich filmów więcej, to oczywiście pamiętajcie o subskrypcji tego kanału, łapce w górze, komentarzu oraz oczywiście o tym, że wpaść na mojego Instagrama. Tymczasem ja się z wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia już niedługo w kolejnych filmach i cześć.